Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. W nieskończonym ciągu arytmetycznym B N dane są B jeden, czyli mamy pierwszy wyraz tego ciągu, oraz różnicę tego ciągu. Zsumowano kilkanaście początkowych wyrazów tego ciągu, czyli nie wiemy ile, i otrzymano pięćset siedemdziesiąt osiem, czyli mamy S N, bo nie wiemy ile. Ile wyrazów B N wzięto do tej sumy? Ok, czyli tutaj będziemy się posługiwać mm, betkami, więc nie mamy A jeden plus A N w sumie, tylko będziemy mieć B jeden plus B N przez dwa razy N to pięćset siedemdziesiąt osiem. I z tego, co sobie tutaj damy, no to mamy B jeden, B N-ki nie mamy, przez dwa razy N to pięćset siedemdziesiąt osiem. Ok. Co teraz możemy zrobić? Możemy to sobie wymnożyć razy dwa, czyli teraz to w nawias pięćdziesiąt osiem plus B N razy N to tysiąc sto pięćdziesiąt sześć. I już dalej tutaj nie ruszymy. Więc przypominamy sobie wzór na A N, w naszym przypadku B N, że jest to A jeden, B jeden oczywiście, plus N minus jeden razy R. I tutaj pojawia nam się ta R, którą nam dali w zadaniu, więc wiemy, że to jest dobry trop. I teraz tak, B N K, B jeden znamy, to zostawiamy i wrzucamy minus trzy. B N K to pięćdziesiąt osiem odjąć trzy N, dodać trzy B N K, sumujemy liczby, to sześćdziesiąt jeden minus trzy N. I teraz to sobie wrzucimy w to miejsce, czyli pięćdziesiąt osiem plus sześćdziesiąt jeden minus trzy N razy N to tysiąc sto pięćdziesiąt sześć. Sumujemy sobie teraz liczby, czyli mamy sto dziewiętnaście odjąć trzy N razy N to tysiąc sto pięćdziesiąt sześć. No, już tutaj nic więcej nie zredukujemy, musimy wymnażać. sto dziewiętnaście n minus trzy n kwadrat równa się tysiąc sto pięćdziesiąt sześć, czyli robi nam się tutaj równanie kwadratowe, czyli delta.
Możemy sobie to teraz uszeregować, czyli mamy minus trzy n kwadrat, dodać sto dziewiętnaście n i to na drugą stronę, czyli minus sto pięćdziesiąt sześć zero. Nie podzielimy sobie tutaj na nic, więc wyliczamy z tego. Delta sto dziewiętnaście do kwadratu, oczywiście może być bez nawiasu, minus cztery razy a razy c. Mamy trzy minusy, czyli wciąż będzie odejmowanie. Z tego mnożenia wychodzi nam czternaście tysięcy sto sześćdziesiąt jeden, a tutaj odjąć trzynaście tysięcy osiemset siedemdziesiąt dwa i to nam daje dwieście osiemdziesiąt dziewięć, czyli pierwiastek z tej naszej delty to będzie siedemnaście. Zwróćcie uwagę na to, że mamy tutaj n-ki, więc nie piszemy x jeden, x dwa, tylko piszemy n jeden, w którym mamy minus b minus pierwiastek z delty przez dwa razy a. U góry jest liczba ujemna, na dole również, czyli będziemy tutaj mieć sto. Tak na razie zapiszemy. I tutaj jak to podzielimy, to wychodzi nam ułamek. To nie będziemy tutaj pisać, tylko zapiszemy, że to nie należy do zbioru liczb naturalnych dodatnich, bo tak właśnie określamy te n-ki. No to n dwa to będzie minus sto dziewiętnaście, dodać siedemnaście, dwa razy minus trzy i tutaj wychodzi nam siedemnaście, czyli to należy do zbioru liczb naturalnych dodatnich, to nasze rozwiązanie, czyli zsumowano siedemnaście wyrazów tego ciągu. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba i no i już.